I'm just trying to be a good boy, mama, but all my friends wanna ski all summer. If I get lost, I'm the one to blame, 'cause I keep finding myself on Hudson Lake.
Kochani moi, zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na tygodniowe koło losu na czas od 9 do 15 października. Znajdujemy się w energii wagi, tak więc od wagi zaczynamy. Co dobrego Wam, kochane wagi, przyniesie ten nowy tydzień? Król Mieczy. Przede wszystkim pokazuje się tutaj sytuacja, w której pomoże Wam starszy mężczyzna z trygonu powietrza, tak więc bliźnięta waga wodnik. Ten człowiek może przyczynić się do tego, że przeforsujecie jakąś ideę, jakąś sprawę, na której Wam zależy. Ten człowiek nauczy też Was negocjacji, takiej twardej sztuki negocjacji. Przy zresztą królewskich mieczach zawsze mamy do czynienia z osobą, która wie, czego chce. Ten tydzień to dla Was również szansa na wykazanie się i pokazanie światu to, na czym Wam zależy. To poprawa, znacząca poprawa komunikacji, ale też takiej komunikacji, która wyznaczy wasze położenie na takiej zasadzie, że będziecie w stanie powiedzieć, z czym wam jest po drodze, a z czym nie. Kogo popieracie, a kogo wolelibyście nie widzieć w zasięgu swojego wzroku. To też taka sztuka i umiejętność, dzięki której nauczycie się, kochane wagi, wyznaczać swoje granice. Dobry czas właśnie na negocjacje w ogóle tutaj intelektualnie będziecie na wyżynach. No i też sztuka perswazji. Tak więc z jednej strony przekonywania kogoś do czegoś, a z drugiej też właśnie, tak jak wspomniałem, wyznaczania granic i artykułowania tego, co wam w duszy gra w taki bardzo klarowny, <clears throat> konkretny sposób. Cóż dobrego, nowy tydzień przyniesie zodiakalnym skorpionom. Skorpiony, dla was karta czwórki kielichów. Drobne jakieś smuteczki mogą zaprzątać wam głowę. Również tutaj jakieś chwilowe rozczarowanie może się pojawić, ale z perspektywy całościowego ujęcia nie są to sytuacje znaczące. To są jakieś takie Z jednej strony u niektórych skorpionów jakieś zakurzone smutki, smuteczki, z drugiej może po prostu będzie jakaś sytuacja, która nie do końca się wyjaśni tak, jakbyście tego chcieli, chciały, ale pamiętajcie, i podkreślam to słowo, jest to wszystko chwilowe. Więc jeżeli będą was też trapiły jakieś huśtawki nastrojów, czy po prostu jakieś takie zmiany, to po prostu zafundujcie sobie coś przyjemnego, sprawdźcie sobie jakąś przyjemność i sprawdźcie, zróbcie wszystko, absolutnie wszystko, żeby tą minorową mgłę pogonić. Cóż dobrego, nowy tydzień przyniesie zodiakalnym strzelcom. Drogie strzelce, dla was karta Pazia Kielichów. Przede wszystkim młodszy mężczyzna z trygonu wody, a więc ryby, rak, skorpion, może odgrywać w tym tygodniu istotną rolę. Możecie to również być wy, czyli po prostu jakaś taka młodzieńcza miłość, czy w ogóle taki zryw, takie poczucie, że oczywiście niezależnie od tego, w jakim wieku jesteście, możecie zainaugurować jakąś nową relację, bądź też jakaś nowa relacja kiełkuje już w waszym życiu i ma szansę, takie jeszcze trochę nieśmiałe, przerodzić się w jakieś zalążki związku. Więc takie pierwsze skrzypce, jeżeli chodzi o sferę emocjonalną, uczuciową, partnerską, tarot pokazuje. Ogólnie dobry nastrój i też takie pobudzenie i też takie przywrócenie poczucia młodości, werwy i ogólnie dobry nastrój będą wam towarzyszyły. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym koziorożcom. Drogie koziorożce, dla was karta Świat. Świat, a więc świat stoi przed wami otworem. Wy otwieracie się na świat, do świata, wychodzicie do świata. Przekraczacie też ciasne horyzonty świata, którego sobie może struktury narzuciliście, narzuciłyście. To dobry czas, żeby zamknąć jakiś cykl i rozpocząć nowy, nowy, nieznany, szalony, optymistyczny, a przede wszystkim bardzo realny. Dobry czas na przeprowadzki, podróże, na takie zmiany dosłownie waszego świata. I tego na poziomie mentalnym, jak i tego fizycznego. Znaczące decyzje w tym tygodniu mogą zapaść, jak też zmiany, takie liczne przeobrażenia was samych, jak i właśnie być może świata, w którym funkcjonujecie po prostu. Koziorożce z odwagą zdecydują się na coś nowego, na rozpoczęcie całkowicie nowego etapu w życiu.
Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym wodnikom. Wodniki, dla Was karta Trójki Mieczy. Trójka Mieczy oznacza konieczność zmierzenia się z jakimiś boleściami, które zbyt długo tkwią niczym drzazga waszych serc. Dla niektórych wodników może to być znak, że trzeba będzie na przykład zgłosić się na jakąś terapię, pozwolić sobie na to, żeby przepracować pewne smutki, pewne rozczarowania, pewne niedomagania serca, pewne sytuacje, które może u niektórych wodników przybrały również formę traumy. W każdym razie tej karty wybija takie hasło Goodbye sorrow, tak więc żegnaj smutku, żegnaj smutku, który za bardzo zagnieździłeś się w serduchu. I drogie wodniki, czas na porządek, czas na to, żeby przeszłość przestała was ugniatać. Schowajcie, pochowajcie te wszystkie trupy przeszłości do szafy, zamknijcie ją na klucz i dajcie i pozwólcie na to, żeby wasze serce biło mocniej, treściwiej i na nowo. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym rybom. Ryby, dla was as buław. As buław, czyli totalne przebudzenie do życia. Niesamowity power, nowa moc, nowa jakość. W ogóle będzie was wszędzie pełno. Będzie was nosiło. Tu będziecie, tam będziecie, nowe pomysły na siebie, na rozwój, na biznes. Może zainwestowanie również w siebie pod każdym względem, również zmiany wyglądu. Takie zmiany, na które sobie wcześniej być może nie pozwalaliście, nie pozwalałyście, drogie ryby. Dobry czas, doskonały wręcz na przyciąganie, na spotkania rozmaite, randki, przyjacielskie, seksualne również, bo tutaj mamy kartę, która pokazuje, że no, z was bije ta energia. Więc naprawdę taki tydzień pełnego i niesamowitego powera do działania. Wykorzystajcie go jak najlepiej, bo to będzie energia inna niż ta, do której przywykliście, przywykłyście. Nie taka spokojna, stateczna, przewidywalna, ale taka ogniem, dosłownie z ogniem. Więc dla osób też, które oczekują na jakąś decyzję, czy będą szukały pracy albo szukają, przyjdą w tym tygodniu bardzo dobre rozwiązania i też wiadomości, na które czekacie po prostu.
Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym baranom. Drogie barany, dla Was karta papieża. Papież chce Wam przede wszystkim pokazać, że warto sięgnąć po tradycję, warto wrócić do tego, co jest Wam znane. Na kanwie rodzinnej, na kanwie wartości duchowych. Również możecie czuć w tym tygodniu taką potrzebę właśnie zamknięcia się w tych bezpiecznych filarach, ale takiego bezpiecznego zamknięcia. Nie odcinania od świata, ale właśnie skupienia się na instytucji rodziny, na wartościach duchowych, religijnych również jak najbardziej. Możecie poczuć też taką chęć praktykowania być może porzuconych, zarzuconych tutaj spraw związanych z duchowością, z religią. Generalnie to będzie tydzień właśnie sprzyjający też scalaniu różnych rodzinnych spraw, czy po prostu skoncentrowaniu się na tym, co wypływa i co wynika z podłoża tradycji. A cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym bykom. Drogie byki, dla Was karta dziewiątki mieczy. Dziewiątka mieczy przede wszystkim oznacza takie niestety projektowanie czarnowictwa, jakieś nieprzespane noce, jakieś zadręczanie się. Drogie byki, nie róbcie sobie tego, naprawdę. Jeżeli jest jakiś problem, przegadajcie go z przyjaciółmi, skonsultujcie go w jakikolwiek sposób zdrowy i potrzebny i wskazany, ale nie męczcie się. Nie pozwalajcie na to, żeby te wszystkie koszmary nie pozwalały wam spać, zakłócały wasz spokój, spokój waszego ducha. I pamiętajcie o tym, że często największe demony są w naszej głowie, po prostu. A sytuacja, z którą się spotykacie, z którą macie do czynienia, wcale nie wygląda tak źle, jak wam się może wydawać. Tak więc głowa do góry i odcinacie się od czarnowictwa, tak jak wspomniałem. A cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym bliźniętom. Drogie bliźnięta, dla was karta piątki buław. Piątka buław przede wszystkim pokazuje tydzień pełen takiej trochę chaotycznej energii. Wy na szczęście się w niej dobrze odnajdujecie, ale może was troszeczkę nosić. Może was nosić do tego stopnia, że albo ktoś będzie szukał jakiejś zaczepki, albo wy się dacie łatwo sprowokować. W każdym razie uważajcie na to, żeby w przypadkowej rozmowie zupełnie niepozornej nie powiedzieć o słowa za dużo, bo szkoda bardzo, żebyście na przykład zepsuli sobie dobrze rokującą znajomość, dobrze prosperującą współpracę, Nie róbcie tego. Zróbcie wszystko, żeby nie ulegać tego typu stanom. Ale jeżeli chcecie o coś powalczyć, o coś oczywiście z głową i to też ma być przemyślane, to macie szansę się wykazać. Dla osób, które szukają na przykład pracy, będziecie zaproszeni, zaproszone na rozmowy rekrutacyjne i te rozmowy powinny pójść Wam bardzo dobrze. Ale tak jak wspomniałem, nie pozwólcie się dać sprowokować w tym tygodniu, bo to może przychodzić dosyć łatwo, a później mogą być tego nieprzyjemne i zupełnie niepotrzebne konsekwencje. Drogie raki, co dla Was w tym tygodniu? Dla Was karta Asa Mieczy. To przede wszystkim przebudzenie, totalne przebudzenie na poziomie głowy, na poziomie mentalności. Możecie wpaść na nowe, genialne pomysły. I te pomysły będą procentowały i będą istotne do zrealizowania na przestrzeni najbliższych miesięcy, a nawet lat. Dlatego, drogie raczki, moje kochane, jeżeli cokolwiek w tym tygodniu przyjdzie Wam na myśl, nie tylko nie odrzucajcie tego pomysłu, ale zapisujcie go, utrwalcie. Niech Wam ta myśl nie ucieknie, żebyście potem też nie miały żalu, pretensji, że kurczę, miałam jakiś pomysł, to było takie świetne, a nie wiem, co to było, nie mogę sobie przypomnieć. Dlatego ja proponuję drogim raczkom, żeby w tym nowym tygodniu wyposażyły się w jakiś notatnik, ołówek, długopis, cokolwiek, żebyście mogli w trybie bieżącym wszystko sobie zapisywać, bo naprawdę możecie wpaść na takie pomysły, na jakie wcześniej nie zdołaliście i nawet dostaniecie takiej eureki, takiego przebłysku na zasadzie kurczę, że też ten pomysł wcześniej nie przyszedł mi do głowy, a w tym tygodniu przyjdzie. Drogie lwy, co dla Was w tym nowym tygodniu? Drogie lwy, dla Was siódemka monet. Ta karta przede wszystkim uczy Was cierpliwości. Jest to nauka cierpliwości. Zasialiście ziarenko, zasialiście jakieś pomysły. Czekacie teraz na rezultaty, na plony, na to wszystko, co się wiąże z waszą poprzednią działalnością. Tak więc w tym tygodniu jesteście w stanie takiego oczekiwania. Oczekiwania na werdykt, rezultat, odpowiedź. Może gdzieś wysyłaliście jakieś dokumenty, może się z kimś spotkaliście, może próbowaliście zmienić pracę, znaleźć nową. Więc w tym tygodniu będą się różne rzeczy rozstrzygały, ale cierpliwości. To nie jest jeszcze czas wiążących decyzji. Tak więc, drogie lwy, na spokojnie, Bez nerwów i przede wszystkim z takim zaprojektowaniem energetycznym, że to, co mogliście zrobić, już zrobiliście bądź zrobiłyście. Teraz oczekujecie na rezultaty. I cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym pannom. Panny, dla Was karta cesarzowa. Cesarzowa zapowiada bardzo płodny i bardzo twórczy tydzień. Płodny może być zarówno na poziomie fizycznym, czyli na przykład niektóre panny dowiedzą się o ciąży, bądź też mają doskonały czas na to, żeby właśnie o tego potomka teraz zabiegać i podejmować stosowne wysiłki. Ta płodność może też objąć Was samych na poziomie mentalnym, na poziomie duszy, artyzmu szeroko pojętego. I też możliwości. W tym tygodniu mogą pojawić się takie możliwości, których nie było wcześniej. W ogóle będzie Was nosiło, drogie panny. Będziecie miały taki apetyt na życie. Będziecie czuły, że wiele jesteście w stanie zrobić, chociaż może jeszcze namacalnie nie odczujecie jakiejś wielkiej rewolucji, choć niektóre panny mogą się bardzo dać zaskoczyć w tym tygodniu, również jeżeli chodzi o aspekt towarzyski. Cesarzowa zapowiada spotkanie bardzo intrygujących i takich magnetycznych ludzi, z którymi może się narodzić naprawdę piorunująca relacja. Więc powiem tak, drogie panny, uśmiechajcie się, bo nie wiecie, co wasz uśmiech może zwojować w tym tygodniu. Kochani, to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o czytanie dla znaków zodiaku. Oczywiście, jak zawsze. Na koniec karta przesłaniem mistrzów duchowych dla solenizantów, dla osób urodzonych w czasie od 9 do 15 października. Drodzy solenizanci, wylosowałem wam kartę, która nazywa się Spójrz oczyma innych. Spójrz oczyma innych. I teraz znaczenie tej karty już czytam.
Odczuwasz silne emocje w związku z tą sytuacją. Może czujesz się zdenerwowany, niezrozumiany czy wykorzystany. Ta karta daje ci odczuć, że możesz osiągnąć porozumienie, jeśli weźmiesz pod uwagę opinię innych. Nie musisz się z nią zgadzać, ale po prostu spróbuj zrozumieć ich motywację i wczuj się w ich sytuację. Takie podejście może całkowicie zmienić energię tego sporu, tak jak przecięcie węzła gordyjskiego. Gdy spojrzysz z punktu widzenia innych, otworzysz drzwi niekonwencjonalnemu rozwiązaniu. I dodatkowe znaczenie karty: spójrz na siebie oczami osoby, którą pragniesz poznać lub spotkać. Odrzuć defensywność w swoich relacjach. Popatrz głębiej i zobacz boskość w każdym człowieku. Wybacz dawne rany i zacznij na nowo. Kochani, dziękuję Wam za wysłuchanie tego czytania i zapraszam na kolejne tygodniowe koło losu.